Proszę Państwa, dziś w nocy mamy też potężną ulewę, proszę bardzo. Wszystko zamglone, potężnie się błyska, po prostu potężna ulewa, potężne grzmoty. Jakby dawno nie było, jakby dawno nie było deszczu i ulewy. No i dzisiaj było przecież straszny upał, więc nic dziwnego, że teraz nagle zrobi się znacznie chłodniej. No i jest w związku z tym duża konfrontacja w przyrodzie. Leje bardzo, na pewno troszkę gradu też i spodziewam się, że znów będą zalane niektóre miejsca pod wiaduktami, posesje i różne inne kłopoty. Jest trochę wiatru, no ale mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużych zniszczeń, więc pomódlmy się, by to się wszystko jakoś dobrze skończyło, za bardzo nie poszalało, więc jak na razie ora et labora. Amen, amen, amen.